Cześć! Zapraszam dzisiaj na zdrowy kręgosłup, otwieranie klatki piersiowej. Weź głęboki wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze wdech nosem, wydech jeszcze raz. Skłony do boku. Otwórz klatkę piersiową i zamknij, zanurkuj. Za chwilkę pokażę to od boku. Pociągnij kciukami do tyłu, a następnie zaokrąglij plecy i schowaj głowę. Wdech, a tutaj wydech. Plecy proste, plecy okrągłe. W momencie, kiedy są okrągłe, ugnij też kolana. Skręcam do boku. Staraj się utrzymać biodra w tym samym miejscu przez cały czas, a skręcić tylko górą. Barki daleko od uszu. Super. Krążenia ramion do tyłu. Staraj się rysować jak największe okręgi. Do przodu na zmianę. Sięgnij teraz proszę po pasek. Chwyć go tak, żeby było Ci wygodnie przełożyć go za głowę, czyli dostosuj szerokość chwytu. Tutaj będzie czuć rozciąganie w okolicy pachy.
Odkładamy. Stań teraz proszę przy ścianie. Połóż dłonie mniej więcej na wysokości twarzy. Odsuń stopy, tak żeby tym razem było wygodnie Ci zrobić skłon w taki sposób, żeby schować głowę między ramionami. Klatka piersiowa kieruje się jak najbliżej do podłogi. Biodra wypychasz w tył. Znowu będzie czuć rozciąganie w okolicy pach, okolice klatki piersiowej, może pleców, może tyłu nóg, ale celujemy dzisiaj w otwieranie klatki właśnie. Jeżeli potrzebujesz zmienić ustawienie, zrób to. Może ręce powinny być troszkę wyżej, albo stopy trochę dalej od ściany. Zatrzymaj w dole. Wstajemy. To, co teraz robimy, to kładziemy rękę na ścianie w taki sposób, żeby palce dłoni były skierowane do tyłu, a ty w przeciwną stronę. Spróbuj podnieść rękę trochę wyżej i zrobić to samo. Jeszcze trochę wyżej i też to samo. I teraz zdecyduj, w którym punkcie to rozciąganie było czuć najlepiej i tam się zatrzymaj. Zamieniamy stronę. Sprawdzamy. Najpierw w jednym punkcie, troszkę wyżej i troszkę wyżej. Wybierz ustawienie i zatrzymaj się w nim na chwilę. Wracamy.
Ustaw się proszę do klęku podpartego. Następnie otwórz rękę i klatkę piersiową na zmianę. Raz jedna strona, próbujesz sięgnąć jak najwyżej i jak najdalej możesz. I druga strona. To, co tutaj jest bardzo ważne, barki odsuń od uszu. Nie chowasz się między ramionami. Troszkę inaczej, bo teraz otwieram rękę i tą samą ręką nurkuję pod drugą. Próbujesz skręcić się jak najmocniej w jedną, a później w drugą stronę. Ręka, która jest na podłodze, w momencie, kiedy nurkujesz, ugina się. Zamień stronę. Wdech otwieram, wydech nurkuję. Zrobione. Usiądź na piętach, rozluźnij plecy zupełnie, ręce wyciągnięte do przodu, oddychamy. Do pozycji klęku. Dłonie wysuń wyraźnie przed barki. Spróbuj przysunąć twarz i klatkę piersiową do podłogi, po czym wrócić. Znowu do podłogi i wróć. Zauważ, ręce są daleko w przód, daleko w przód przed barkami. Tym razem zostań w dole. Staraj się pogłębiać tą pozycję. Klatka cały czas jak najbliżej do podłogi, docelowo leży na podłodze. Twoje czoło jest oparte o matę, biodra swobodnie w górę. Biodra powinny być dokładnie nad kolanami, żeby pozycja Ci się nie rozjechała. Na tyle, ile to możliwe, staraj się rozluźnić w tej pozycji. Oddychaj równo i głęboko. Powolutku wycofujemy się aż do siadu na piętach. Rozluźnij.
Klęk podparty. Następnie od razu pies z głową w dół. Klęk podparty i siad na piętach. Wracamy. Klęk, pies, klęk i siad. W psie z głową w dół staraj się znowu chować głowę maksymalnie pomiędzy ramionami i kierować klatkę piersiową w stronę ud. Pięty ciągną do podłogi. Tym razem zostań w górze i na zmianę uginaj raz jedną, raz drugą nogę, dociskając piętę do podłogi. Jednocześnie ręce cały czas odpychają Cię od maty, a głowa chowa się między ramionami. Usiądź na piętach, odpocznij. Dziękuję bardzo.